Instytut Łukasiewicz ITECH realizuje projekt Nauka o zrównoważonym rozwoju finansowanym z Ministerstwa i Nauki Szkolnictwa Wyższego, którego celem jest edukacja i poszerzanie wiedzy wśród przedsiębiorców ze szczególnym nastawieniem na branżę budowlaną, recyklingową i chemiczną.
Obowiązek raportowania E S G w tym momencie dotyczy największych przedsiębiorstw. Jednak małe i średnie przedsiębiorstwa, będąc w łańcuchu dostawców dla dużych graczy, również powinny być zainteresowane obowiązkiem raportowania E S G, żeby stopniowo transformować swoje firmy. W związku z tym Łukasiewicz, Instytut Innowacji i Technologii, wydał przewodnik po E S G dla małych i średnich przedsiębiorstw. Zachęcamy do zapoznania się z jego treścią. Są tam rozdziały specjalnie dedykowane dla branży budowlanej, chemicznej i recyklingowej.
Polski Klaster Budowlany, zrzeszenie firm budowlanych z całej Polski, mikro, średni przedsiębiorcy. Temat E S G i zrównoważonego rozwoju jest jak najbardziej na czasie w tym momencie w klastrze. Dzięki partnerstwu tutaj przy organizacji konferencji nasze firmy mogą dotknąć tego tematu, który jak najbardziej wszystkich w tym momencie interesuje.
Pod koniec grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego pojawił się standard opublikowany przez EFRAG, który warty jest uwagi polskich, e, firm ze względu na trzy główne korzyści. Po pierwsze, zapewnia informacje potrzebne partnerom biznesowym, dużym firmom, które są objęte obowiązkowym raportowaniem według C S R D. Po drugie, zapewniają informacje potrzebne bankom oraz inwestorom, a więc ułatwiają dostęp do finansowania. I po trzecie, pozwalają lepiej zarządzać kwestiami wpływu na środowisko, na społeczność lokalną, jak również w obszarze ładu korporacyjnego.
Co oznacza E S G dla M Ś P? Przede wszystkim to są nowe wymogi, to są wymagania dużych kontrahentów i to są wymagania bankowe, jeśli chodzi o dostępność do kredytów, pożyczek i kredytów obrotowych. To oznacza, że nawet firmy z sektora M Ś P, które teoretycznie nie są objęte obowiązkiem raportowania, będą musiały spełnić wymogi i dostarczyć swoim dużym kontrahentom i bankom określone dane. Te dane to przede wszystkim dane o śladzie węglowym, o zużyciu wody, o zużyciu prądu, o legalności zatrudnienia, o B H P, ale także o odpadach i zanieczyszczeniach.
Zielona transformacja wymaga od przedsiębiorców sięgania po nowe rozwiązania, po rozwiązania innowacyjne. W związku z tym konieczna jest współpraca biznesu z nauką. I tutaj zachęcamy do kontaktu z instytutami sieci badawczej Łukasiewicz, które są w stanie dostarczyć rozwiązania innowacyjne, szyte na miarę i potrzeby przedsiębiorców.